Ryszard Wasilewski. Incydent. Wstał dzień. Pogodny. Nieliczne chmurki zakłócały słońce. Tylko ptaków w tym mieście nie było słychać. Szmer ulicy narastał, gęstniał monotonnym stukotem tych, którzy pędzili, żeby wykonać kolejne, powtarzalne czynności. Według nakazów, zasad, powinności. Wcześniej turyści oglądali mury pamiętające dawną świetność miasta. Ich przewodnicy snuli barwną opowieść o ozdobnej fasadzie, ozłoconej wieży starego kościoła. Na jego schodach leżał człowiek, któremu powoli znikało wszystko, co jeszcze mogło się zdarzyć. Wyciekał czas, kurczyła się przestrzeń. Bezradne serce gasło w mroku wieczystego snu. Rozpędzeni mijali go. Tylko jeden, nie wiadomo skąd, przyklęknął, żeby zamknąć jego zdziwione oczy. Dopiero kiedy tego człowieka wkładano do czarnego, bezkształtnego worka, zatrzymali się na chwilę, zaciekawieni widowiskiem. Wkrótce ten epizod wypada z pamięci, bo widownia chce igrzysk. A tu taka cicha i zwyczajna śmierć. Tylko ten, który często doświadczał samotności, jeszcze klęczał na schodach.